Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mam dla Was mały unboxing. E, troszkę w warunkach polowych, takich bardziej spartańskich, nawet bardzo. Niestety dopiero co przyszły do mnie, no przyszła do mnie ta paczka i chciałem Wam szybko to pokazać. W następnych unboxingach, jeśli coś będę miał ciekawego, to postaram się troszkę lepsze warunki. Tak czy inaczej, co do mnie przyszło? To taka paczuszka. Ale co jest w środku? Ja już sobie tutaj rozdarłem. Sobie tutaj rozdarłem. No a w środku mamy... No, jest karton. <laughs> Ale to chyba widać. Są to słuchawki Creative Fatality Gaming H S osiemset bodajże. Yy, chyba tak. Tak one się nazywają. No to już właściwie, o, to można sobie zdjąć. O, tu jest fakturka. Fakturkę sobie usuniemy. I to właśnie są te słuchawki. O, jakie strasznie śliskie. To takie, takie słyszycie, tak strasznie skrzypi. To jest taka... O, super. Widzicie? I to się tak... O, tak się prezentują w pudełku. Mam nadzieję, że wszystko będzie widać. Mhm. To jest... Tutaj jest podpis. Widzicie? No, te warunki są dzisiaj. Mhm. Tutaj tak bok. Tył. No właściwie z tyłu nic ciekawego nie ma. Jakieś informacje oczywiście. Standardowo po polsku zaprojektowane dla graczy. Trwała i lekka obudowa. Wygodny i miękki pałąk zapewnia maksymalny komfort w trakcie długotrwałego grania. Ekstremalnie wygodne słuchawki wyścielane aksamitem pozwolą całkowicie zanurzyć się w grze. No. Czyli właściwie przejdźmy teraz już. No tutaj już nic ciekawego chyba nie ma z przodu. Mhm. Więc może otwórzmy. Dlaczego pokazuję... Aha, tutaj trzeba przeciąć. Dlaczego pokazuję wam ten unboxing? A ze względu na to, że mój stary mikrofon, który jest w sumie tragiczny, przychodzi na emeryturę i będę nagrywać dzięki temu mikrofonowi. Właśnie tutaj dla was filmiki. <clears throat> I mam nadzieję, że się będzie o wiele lepiej sprawować. Mam taką nadzieję. A, tu jest jakaś, nie wiem, ulotka. A, gwarancja, tak. Yy, gwarancja.
Ja sobie tak postawię. Nie chcę się trzymać. No, tam jakieś bezpieczeństwo, tam takie pierdoły, nic ciekawego nie ma. No, same słuchaweczki. I co my tu mamy? Aha, tu jest kabelek. Czyli kabelek będziemy musieli sobie a, przepchać. No, come on, come on, come on, come on. Come on, o, o, dobra. Yy, tak, przepychanie kabla to jest to, co lubię. O, aż się spociłem. Dobra, już rzucamy. No, no to właściwie... O Jezu, wszystko leci. No właśnie, co jest bardzo... No, co jest bardzo interesujące. Ten mikrofon. On jest przyczepiany. Można go sobie w każdym momencie odczepić od tych słuchawek. Co jest, powiem wam szczerze, bardzo wygodne. Można sobie iść nimi na miasto, a można właśnie nimi nagrywać. I powiem wam szczerze, ten mikrofon jest całkiem niezły. Całkiem nie. Oczywiście to nie jest żaden Blue Yeti czy tam coś tego typu, ale jest całkiem przyzwoity. Wiele osób z nimi nagrywa. Może wam pokażę tutaj wszystko. O, powiem wam szczerze, zobaczcie, że są... Jest bardzo przyjemne to w dotyku. Ten aksamit. Chyba to jest właśnie aksamit. Tutaj też. Bardzo fajne, bardzo przyjemne. Można je sobie tak o, dostosowują się do głowy. Tu jest właśnie ten podpis. Mm, Fatality. Mhm. I tak wyglądają z boku. Z przodu. Drugi bok. Właściwie tutaj nic nie ma. Aha, tutaj jest jeszcze to. Fatality Creative. Kabelek, kabelek ma chyba dwa i pół metra. Albo dwa metry, nie pamiętam dokładnie. No i właśnie, ten mikrofon. A, i te słuchawki. Yy, o, czekajcie. Tak? On dobrze jest już chyba? Nie wiem. Szczerze mówiąc, chyba tak. No i można sobie dostosowywać oczywiście do preferencji własnych, czyli jak to tam chce. No. Za chwilę przetestuję. I dzisiaj już pewnie nagram jakiś filmik, także na przeciągu dwóch dni już powinniście wiedzieć, jak będzie spisywać ten mikrofon. I same słuchawki też właściwie wam powiem. Tak czy inaczej, słuchawki kosztują teraz około stu złotych. Ja z przesyłką dałem za nie sto chyba trzynaście złotych. Czyli tak wam powiem szczerze, jeszcze wam pokażę to opakowanie. Czyli tak całkiem nieźle, tym bardziej mówię, jak na jakość tych słuchawek. Bardzo mi się podoba to, właśnie to odczepiane. Jest jakiś opis, można sobie poczytać.
Jeśli ktoś chce, to sobie tam zatrzyma i poczyta. Weapons and environmental effects sound fantastic through, through the high quality headset with excellent bass response for powerful explosion and noise. No typowe po prostu, typowe słuchawki dla graczy i tu w ogóle nie ma o czym mówić. To jest jego obrazek jakby twarzy tego Jonathana Fatality Wendella. Czyli z tego co pamiętam jest to... Ja się szczerze mówiąc nie znam na tym, ale to jest chyba ten gracz w Quake'a? Chyba tak. No. Jeszcze raz, słuchaweczki. No nic właściwie tu ciekawszego nie ma. I właściwie, no, chciałem po prostu zrobić unboxing jako taka zapowiedź po prostu lepszej jakości mikrofonu, nagrywania na moim kanale. No, także dziękuję bardzo za oglądanie. <clears throat> Mam nadzieję, że będą się dobrze sprawować, co zresztą ocenię i zachęcam Was do zakupu. Ja jestem Hipno i jeśli będę miał jakieś inne unboxingi, to na pewno Wam dam znać. Hej!